Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Cześć i czołem, jadymy dalej tym szamanem. Jak widać jest 5-0, czyli całkiem fajnie, plan minimum na wyciągnięcie ręki. Póki co jeszcze porażka mi się nie zdarzyła, choć raz było blisko, głównie przez mój błąd. Nie uwierzycie, co zrobiłem, ale generalnie miałem na stole małego golema i na wyposażeniu kruszoskalny oręż. Przeciwnik po swojej stronie stołu miał tego z boską tarczą 3-3. No i najpierw zaatakowałem kruszoskalnym orężem, a chciałem poprawić golemem.
Zniszczą cię żywioły.
Oczywiście odwrotnie trzeba było zrobić, no ale cóż. Głupi człowiek czasami się nie zastanowi, po prostu poleci po bandzie. Ręka startowa zajebista, nieprawdaż? Tak cudowna, że wszystkie muszę karty odrzucić. Super! Zaraz się skończy moja fajna seria. Na całe szczęście jest kruszoskalny oręż i jest golem. Może nie będzie tragedii.
Witaj.
Ale to już nic dobrego nie wróży. Co rzucisz? Nic nie rzucisz. Dobrze. Ja nie mam co zagrać, więc też kliknę <laughs> sobie koniec tury. W przyszłej zapewne zagram golema. Być może. Technik kontroli umysłu przeciw szamanowi może szybko się sprawdzić. Może nawet dobrze, że jest. Niech będzie. Poczeka, pewnie powisi. Chociaż z drugiej strony ja zapewne będę starał się kontrolować stół. Ojejko. Mógłbym zabić teraz tego wariata. Jak rzucę golema, to w przyszłej turze i tak go zabiję i zostanie mi trzymany, żeby coś zrobić.
Tak sobie myślę.
Więc tak naprawdę granie teraz golema nie ma dużego sensu, ale też nic nie przemawia za tym, żebym go nie grał. Gorzej jak on rzuci coś, <laughs> czym odpali sobie jakiś szał czy coś koło tego i będę miał problem.
Tak sobie myślę.
Jak teraz rzucę kruszoskalny oręż, to w kolejnej... No i tak nie będę miał co grać za 4. Kurde, no początek mi się nie ułożył.
Prowadź.
Zabiję go.
Kartu.
Boję się, że jakiś szał ma czy coś. Rzuciłby Worgena albo Berserkera za mani i miałbym problem.
Chcesz coś wysadzić?
O, bombiarz. No już myślałem, że wszystkie trzy pójdą we mnie, to było niemiłe. Gnomka, gnomka. Gnomka jest niezła. One rzucę golemka, bo golem zabije, może zabić. Może zabić bombiarza i mały przeżyje. O to chodzi w golemie. Tylko że przeciwnik ma topór. Ja generalnie zauważyłem, że poza... Kurwa! Albo kurde. <laughs> Ja generalnie zauważyłem, że poza nieposiadaniem w talii burzy z piorunami nie mam też innego rewelacyjnego zaklęcia przecież, jakim jest żaba.
Podaj mi klucz łukowy.
Taki ten wybrakowany mój szamanik. No ale trudno. Cóż zrobić? Teraz mam o tyle fajną sytuację, że przeciwnik, chcąc zabić moją gnomkę, będzie musiał poświęcić obie karty. Widzę, że tego nie robi. Ja mogę sobie rzucić słońcowiercę, tylko zastanawiam się, czy ma to sens. Może jednak Yetiego i co? I smoczka. Smoczka zabije, albo bronią zabije tego z tym, to bym mógł inicjatywę uzyskać. To ma sens. Mogę też smoczka i obrońca Argusa. Będzie miał 3, to i tak go zabije, nie ma to sensu. No, czy samego słońcowiercę ma sens? Gorzej jak on ma żabę. Nie, myślę, że jednak potrzebuję więcej kreatur na stole.
Hej, poczekaj chwilę.
Więc ja rzucę sobie Yetiego i rzucę sobie smoka. W środek oczywiście, bo jego zaklęciem nie można celować, chociaż szaman nie ma takich zaklęć.
Gotowe. Kartu, kartu, atak ucieka.
Gorzej jak ma burzę z piorunami. Znając moje szczęście, to pewnie ma. Uwaga.
Za króla Licza!
O, widmowy rycerz. Uuu. Widmowy rycerz. Jest niebezpieczny. Nie mam jak wszystkiego zabić. Muszą być 4 kreatury na stole.
Tak sobie myślę.
Czy obrońca Argusa mi coś da? No, mógłby w sumie. Jeszcze jakby leczący totem przyszedł, o to tak. A słońca wierca tego gówna nie zabije, ale będę mógł poprawić gnomką. Gorzej jak wyrwę żabę, a tej pieprzonej żaby się spodziewam. Dobra. Zobaczmy, co z tego będzie. Inicjatywa jest po mojej stronie i to jest to, co na pewno jest dobre w tej sytuacji. Bo tak poza tym kolorowo nie jest. No. Oby nie żaba, oby nie żaba. Żaba by była najgorsza. Wyciszenie też by było <laughs> nie najlepsze.
Tak sobie myślę.
Podaj mi klucz, Łuko.
O, jeszcze może żabę dobrać, bo żaba 3 kosztuje, nie ma. Uff. Ale nie ma tragedii, nie atakuje. A szkoda, że nie masz jeszcze jednej karty. Dupku. No chętniej zabiłbym tego frajera. Nie chcę poświęcać dwóch kart.
Tak sobie myślę.
Czy dwóch nie poświęcę, no ale no wiadomo, o co chodzi. Chociaż jakbym tak atakował, tu mam 10 na stole, to 12 z tym. Nie, to za mało, <laughs> żeby atakować już teraz. <laughs> Tu zabiję, tu zabiję, tu zabiję. Może Argus nie ma takiego sensu.
Kartu, kartu, a czas ucieka.
Więc bym rzucił sobie kapłankę Luny.
Sprawiedliwość nadejdzie.
No zagram jednak w taki sposób. Burza z piorunami może mnie skrzywdzić. No liczę, że on nie ma. No to takie liczenie, tak jak mówiłem, to jest bardzo <gasps> Kurwa, najlepszą mi zajebał.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
No nie, no jak tu nie bluzgać? <laughs> Dobra, dorzuć coś jeszcze, to ja ci za chwilę pieprzę z powrotem tego słońcowiercę. Mam nadzieję.
Klasa, proszę o uwagę.
Nie wziąłem pod uwagę, że on może mieć słońcowiercę. Do łba mi nie przyszło. Ech. Dobra, to jeszcze raz. No, chodź, chodź, słońcowierca.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
A, może być w sumie. Nie jest źle.
Tu chyba dołożę i zabiję tego słońcowiercę.
Moja tarcza za Argus!
Mogę go też wyciszyć i mu 2 obrażeń zadać. Ale to mu nic nie da.
Miast.
No i oby on nie miał tej burzy z piorunami pieprzony. Bo to będzie niemiłe. Jeśli nie ma, no to już jestem na prostej drodze do zwycięstwa. Jeśli ma, to przejebane będzie za chwilę. Bo mi wszystko pozabijał w zasadzie. Ale wesoło. Wesoło, nie powiem. <laughs> Technik kontroli umysłu, no pieprzony. No nie miej tej burzy z piorunami i będzie plan minimum zrobiony.
Tak sobie myślę.
A? Ouu. Jeszcze może rzucić burzę z piorunami, ale nie ma, uff.
Do mnie
Odetchnąłem. Ile to ja mam na stole? 10, 12, 15, 16. Mało. Mało, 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 mało. No ale i tak.
Tak sobie myślę.
Nikt nie pobije moich
I tak w ruch idzie wyciszenie.
Gotowy do nauki?
Aha. Jak to dalej zrobić? 5 na stole, 10, 12, 15, 18. Chyba będę łupał, nie ma na co czekać. Wszystkiego mi nie zabija, może mi ta burza z piorunami jeszcze przyjdzie. Pewnie, że tak, tam. Nie ma co kombinować. Nie sądzę, żeby on się teraz przed tym wybronił. No, całe szczęście. Ach, było przez moment ostro. Technik kontroli umysłu trochę mnie wnerwił. Bluzgi poleciały, a było. Było hardkorowo. Plan minimum zrobiony. Dobrze, i to jeszcze w przypadku, gdy nie przegrałem jeszcze żadnego meczu. Rewelacja. Oby za chwilę było 7-0. No i wtedy, nawet jak później się podzielę je bardzo źle, to i tak będę zadowolony. Ale nie ma co chwalić dnia przed zachodem słońca, mimo że już jest ciemno jak w dupie murzyna. Jak ja nienawidzę zimy. Tak wcześnie się robi ciemno. I tak jest w ogóle
Thrall kontra Malfurion!
dziwnie. Malfurion burzogniewny druidek.
Muszę chronić dzikie ostępy.
Na czempion to na pewno niepotrzebne, ale pozostałe karty jak najbardziej fajne, czyli tym razem mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że rękę startową mam ok, tym bardziej, że przyszła błyskawica. Bardzo miło. Siemacz druid Roger.
Witaj. Pozdrawiam cię.
No, też mnie pozdrowił, nic nie rzucił.
Wybacz.
Nie wiem co, ale ja się nie gniewam. Myślę, że pieprznę sobie smoczka, bo on go tak łatwo nie zdejmie, chyba że ma pazur. Pazurem go zdejmie, ale czymś innym go nie zdejmie. W przyszłej dołożę sobie totemik, albo zabiję jakąś jego kreaturę kruszoskalnym orężem, czy błyskawicą. Wolałbym kruszoskalnym orężem w kolejnej dołożę golema zbożowego i scenariusz jest bardzo miły i sympatyczny, tylko pewnie tak się nie stanie. Albo się i stanie. No to teraz z prowokacją totemik. Poproszę. No, będzie prowokacja? A, leczący. A, wolałbym z prowokacją, ale niech ci będzie. Może się przydasz za chwilę, a może i nie. Ale inicjatywa po mojej stronie, chociaż pieprzony musi. Wstrząs ziemi, wstrząs ziemi, wstrząs ziemi. Przyszedł. Mógłbym to zabić, ale zmarnować dwie karty, żeby jedno gówno zabić. Kurde. Dlatego ta karta jest taka fajna.
Tak sobie myślę.
Nie zabiję, to on w to strzeli, zostanie mu jeden, to ja wtedy go kruszoskalnym orężem albo golemem.
Wybacz mi.
Albo golemem. Atakuję więc. Nie będę poświęcał dwóch kart, żeby zabić tego pieprzonego szkarłatnego krzyżowca. No i problematyczna jest to karta bez to... Ooo! Wilko Alfa. Ty będziesz miał 3, ty będziesz miał 1. A więc kruszoskalny oręż? Myślę, że tak, lepiej to będzie niż błyskawica. I tak atakuje. No tak, nie ma co kombinować. Jaki błąd, o co ci chodzi? Nie jest źle, no mogło być lepiej, ale nie jest źle. Szkarłatny krzyżowiec rzucony w trzeciej turze to jest zawsze pieprzony, problematyczny. Zabija mi kolega golemka małego, ale czy będzie miało co rzucić? No ma niestety, no. No niestety ma. Ja na ręce mam jednak błyskawicę i akurat przyszedł Yeti, więc sytuacja całkiem fajna. Fajnie, że z tej strony, znaczy fajnie, że z tej strony. Trzeba zwrócić na to uwagę, by właśnie z tej strony rzucać te karty, bo za chwilę mogę sobie dołożyć totem, który oczywiście z prawej się urodzi.
Gotowe.
Więc żeby nie zmarnować umiejętności wilka, no tak to trzeba było zagrać. W przyszłej będę miał 5 many, więc ewentualnie rzucę sobie tego goblińskiego ochroniarza. Kurde, zamaszysty cios, a nie gwiezdny ogień.
Wybacz mi.
No co ty tak spamujesz, chłopie? Nieźle. No tak jak mówiłem, gram tego goblińskiego ochroniarza. Przeciwnik troszeczkę czyści mój stół, ale nie jest źle, bo systematycznie go łupię. Niewiele. <laughs> Znowu, no nie!
Wybacz mi.
No i teraz to ci już nie wybaczę. Żywiołak ognia. Chociaż nie, boję się tego zamaszystego ciosu pieprzonego.
Co tu robić?
No to jedną kartę tylko nie, to jednak tak
Nie mogę tego zrobić. Jestem gotów.
jak planowałem. Jak nie ma zamaszystego ciosu, to w przyszłej turze zaskoczę go czempionem Wichrogrodu. Tak jest. Może być wesoło wtedy. Ale on póki co ma wszystko, co trzeba. No i teraz też ma. To wejdzie jednak żywiołak ognia. Na to się zapowiada. O cholera. O. Uuu.
Wybacz mi.
No ja się nie gniewam, stary. Co ty tak przeżywasz? Bo dołożę im po dwa.
Co tu robić?
Nie no, to nie ma sensu. Ha, ha, ha. Tym, tyrym.
Co tu robić?
Tak czy siak te obie kreatury najpewniej mi zginą. No, chyba jeszcze jest takie rozwiązanie, że to będzie prowokacja. No nie jest niestety. No trudno.
Gardło
Źle nie jest, ale mogło być lepiej. Jakby to była prowokacja, to byłoby super. Niestety przyszedł totem gorejący, ty i zaraz zamaszysty cios i neutralizacja. Wow, dwie karty sobie dopiero nieźle, nieźle. Wstrząs ziemi, spoko. I szkarłatny krzyżowiec może być, przyda się. O, jeszcze dwie karty, jeszcze jedną, jeszcze jedną. A, o, jest jeszcze jedna, czy dołożysz? Kurde, dołożysz, a szkoda. Ja nie mam AOE, trzeba o tym pamiętać.
Natura powstanie przeciw tobie.
Myślę, że tak.
Hmm.
Na północną grań!
To zabijemy. Rzucimy kolejną kartę. I pytanie, czy atakować. On by musiał tę tarczę mi zdejmować. Zostałby na 10. Mogłem w sumie wyciszyć, ale to wtedy bym nie rzucił nic jakoś tak fajnie.
Zwycięstwo albo śmierć!
Tu mi zdejmie, zabije, ale tu przeżyje i tu mi zabije tego. A zdejmuj mi tę tarczę.
To błąd.
Mój? O, straszy mnie, o kurwa. To ma zamaszysty cios. <laughs> Nie, nie ma, to atakuje. Ale dobra, bo ma. Albo zaraz dobierze. Ciekawe.
Mam wielgachna
Uuu.
To błąd naturalny.
No on tak spamuje po prostu, co za koleś. Został na 10. Spoko. Teraz ma już 8. Jeszcze zombiaka rzucił. O jebaka. A mnie przyszedł mówca wiatru. No to trochę nie bardzo. Dobra, zobaczmy, co przejmie. Co ja chcę. Przydałby mi się... O, ten komandos. Dawaj.
Włączam mentalny dyslokator TC-130.
Zombiak. No to zombiakiem to on się uleczy zaraz.
Składam ci podziękowania.
Mógłbym wyciszyć mu tego, ale nic nie rzucę. To bez sensu.
Składam ci podziękowania.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
To bez sensu. Aha. A zabiję tego.
Gotowe. Natura powstanie przeciw tobie.
Ale koleś ma gadane. W cudzysłowie oczywiście. Nawija i nawija, daj ta spokój, tacy ludzie mnie <laughs> rozwalają. Dobra, nie pozabijaj mi tego wszystkiego i za chwilę może być wesoło. Tylko że on się o 5 za chwilę może uleczyć. I to też jest malutki problemik.
Muszę chronić ziemię.
Uuuu. Szkoda. I co? Co? Zombiaka atakujesz? Aha, bo chcesz go poprawić i dobrać kartę, rozumiem. No to w sumie słusznie. W sumie słusznie, niestety. Ile ty będziesz miał? 12. I jeszcze masz 4 many. Yeti, ouu. To chyba to spieprzyłem. Gnomka wynalazca. Ojojoj.
Natura powstanie przeciw tobie.
Spieprzyłem to. Będziesz miał 4, to tego zabiję. Ale nic nie rzucę.
Podziwiaj potęgę wichrogrodu!
Oj, spieprzyłem to w tamtym momencie niestety.
Natura powstanie przeciw tobie. Natura powstanie przeciw tobie.
Mogę, ale to znowu, ma to sens?
Natura powstanie przeciw tobie.
Nie ma. Robię w ten sposób. Mam nadzieję, że mi wszystkiego nie zabije i znów jestem w dobrej sytuacji. Fajnie, że teraz przyszła ta prowokacja wreszcie. To pytanie, co on za chwilę rzuci. Arcymag. O kurde, zamaszysty cios? Nie, znak ostępów. No to spoko, bo ja mam wyciszenie. Bibliotek. No to wygrałem. Ha. Upiorny pajęczak, nic nie szkodzi. Wyciszenie.
Natura powstanie przeciw tobie.
A jeszcze sobie kartę dobiorę. Oj, chciałem mówcę wiatru już rzucać. I by było jebut, jebut dwa razy i zwycięstwo 7-0. Nie zauważyłem, co mi przyszło, bo nie zdążyło mi przyjść, bo przeciwnik się poddał, ale jest 7-0, czyli tak jak miało być. Dobra. Nie wiem, czy zagram teraz sam, czy od razu nagrywam kolejny odcinek, tak czy siak. Jest rewelacja. Może być tylko lepiej. Nie, gorzej też może być. Nie umówmy się, może być, bo za chwilę mogę 3 razy dostać wpierdol srogi. Tak to się skończy. Niewykluczone. Tymczasem trzymajcie się. Na razie.